Ech, jestem taki biedny, mieszkam w śmietniku i jedyne co mam to jakieś 10 zł i jakiegoś starego tosta. Ciężkie jest to życie, naprawdę. Ale w sumie jakby kupić jakąś zdrapkę za to 10 zł, to może bym został milionerem, może bym wygrał. Tylko gdzie ja mogę tą zdrapkę kupić? Tam jest sklep, może w sklepie znajdę jakąś zdrapkę. Proszę pana, proszę pana, ja poproszę jakąś zdrapeczkę za 10 zł i najlepiej taką, gdzie można wygrać mega dużo kasy, bo bardzo jej potrzebuję teraz.
Wynocha, biedaku, pewnie się nawet nie stać na tą zdrapkę. Idź stąd.
Ej, dlaczego mnie pan wyzywa? To jest bardzo niemiłe. Co, bo jestem trochę biedniejszy? Mam właśnie to 10 zł, ale dobra, idę sobie kupić gdzie indziej, haha. I wie pan co, jak będę już bogaty, to kupię ten sklep i pana zwolnię. Zobaczy pan, dobra, idę gdzie indziej, widzowie. Jak się jest biednym, to ludzie są dla ciebie naprawdę niemili, to jest smutne. Dobra, udało mi się kupić tą zdrapeczkę, także jak widzicie, w ogóle tutaj jest do wygrania aż 10 milionów, także jak ja bym to wygrał, to o mój Boże, nie wiem, co ja bym zrobił za te pieniądze, ale dobra, mam nadzieję, że mi się poszczęści, lecę to drapać. Wcześniej jak ja sprawdzam, czy wygrałem, to to zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Mega chciałbym bić pół miliona i to jest moje marzenie, także bardzo proszę. No i wpadajcie też na grupkę na Roblox, bo za koszulkę premium dodaję do znajomych i możecie ze mną grać wtedy. Gratulacje, wygrałeś 10 milionów? To znaczy, że jestem teraz milionerem, jestem bogaty? Ej, <laughs> jestem milionerem, dobra, widzowie, mam teraz mnóstwo kasy. Co ja zrobię za te pieniądze? Może w sumie kupię sobie jakiś domek, bo słabo jest trochę mieszkać tam na śmietniku. Tylko jaki ten domek? Może taką willę? O tak, ta willa jest mega ekskluzywna. Od dzisiaj to jest mój nowy dom. Zobaczcie, jak to wygląda. No to są warunki dla prawdziwego milionera. Zobaczcie, jaki mam wielki telewizor. A mój nowy domek jest przepiękny, ale ja już z niego idę, bo widzowie, muszę wydać resztę moich pieniędzy, bo mam ich naprawdę mega dużo. No a co ja jej mogę wydać? No w sumie nie wiem. Dobra, idę się przejść po mieście. Trochę mnie bolą nogi już od tego chodzenia, tak wam szczerze powiem, ale w sumie mam pewien pomysł. Ej gościu, nie chcesz być może moim służącym za dużo kasy?
Dobra, ale co bym musiał robić?
No to co ci będę kazał, także bierz mnie na ręce i lecimy do salonu samochodowego, lecę sobie kupić jakieś nowe Lamborghini, żebym nie musiał ciągle chodzić po tym mieście. O tak, od razu lepiej, to jest widzowie życie, tak to można żyć. Co by tutaj wybrać? Ten jest trochę w sumie za biedacki dla mnie, ile on tutaj kosztuje? Pół miliona? Nie, no to jest za tani samochód. Potrzebuję jakiś droższy, zdecydowanie droższy, jestem w końcu milionerem. Ale w sumie może nawet ten jest całkiem niezły. On kosztował 2 miliony. Dobra, i taka limuzyna jest naprawdę wspaniała. Dobra, także myślę, że to oczywiście sobie kupimy. Panie służący, proszę prowadzić ten samochód, bo ja się tutaj nie będę męczył. Dobrze, proszę mnie wieźć do restauracji, dlatego że ja przez ostatnie 2 lata jadłem tylko ze śmietnika, więc przydałoby się w końcu zjeść coś porządnego. Dobra, tutaj mnie proszę pięknie zawieźć. No i to jest widzowie życie. Wożę się samochodem za 2 miliony i jeszcze ktoś mnie tutaj wozi pięknie do restauracji. Dobrze, przynieś mi tutaj wszystko, co jest tylko w tej restauracji, bo naprawdę pora się porządnie najeść. Przez ostatnie 2 lata nie jadłem nic dobrego, także przynieś mi tutaj wszystko, co mają.
No dobra, ale to będzie kosztować jakieś 10 tysięcy złotych.
Co? Tylko tyle?
Nie, no dobra, to jeszcze niech dodadzą całą Coca-Colę, jaką tylko tutaj mają i wtedy myślę, że już będzie wystarczająca cena. O, ale mamy żarcia, dobra, od czego tutaj mogę zacząć? Naleśniki? No w sumie, ej, ale tu mamy burgira, dobra, zaczynam od burgira. Ale pyszne to jedzonko, jest naprawdę mega. Panie służący, ty też możesz zjeść, proszę bardzo, pozwalam ci. Tak sobie myślę, na co w sumie mógłbym wydać jeszcze moje pieniądze, bo zostało ich mi jeszcze mega dużo. Co ja jeszcze mogę kupić? I wie pan co, jak będę już bogaty, to kupię ten sklep i pana zwolnię. Zobaczy pan, dobra, idę gdzie indziej, widzowie. Panie służący, jedziemy do samochodu, szybko, jedziemy do sklepu. Muszę szybko pojechać do sklepu, błagam, ruszajmy. O, witam pana, my się chyba już dzisiaj spotkaliśmy, co nie? Ja bym chciał ogólnie kupić ten sklep, tak jak panu mówiłem.
Ale to będzie kosztować 100 tysięcy złotych, ja nie wiem, czy pana na tyle stać.
Tylko 100 tysięcy złotych? Nie ma problemu, proszę bardzo, tutaj jest 100 tysięcy złotych, bardzo proszę, proszę sobie to wziąć. No i co, od teraz to ja jestem właścicielem tego sklepu, prawda?
No, kupił pan go, więc chyba tak.
Super, no to w takim razie zwalniam pana, wynocha stąd szybko, wynocha. A, wyjazd mi stąd, dlaczego mnie obrażałeś, jak byłem biedny? Od razu mi lepiej, no dobra, tylko co ja w sumie teraz mam zrobić? Kupiłem już samochód, kupiłem już w sumie wszystko w restauracji, kupiłem sklep, od teraz to jest mój w ogóle sklep. Nie wziął tych pieniędzy, to w sumie ja je sobie wezmę. Ej, dobra, no to fajnie, to mam 100 tysięcy złotych w kieszeni, fajnie, fajnie. Słuchajcie, zobaczcie, gdzie ja jestem. Jak widzicie, jestem na plaży i za mną jest jakiś wielki jacht, a wiecie, co jest najlepsze? Że ten jacht jest mój, ponieważ go przed chwilą właśnie kupiłem. Kosztował mnie aż 3 miliony złotych, ale myślę, że było warto, bo zobaczcie, jakie on ma fajne funkcje. Ja się no jeszcze nie wiem, jakie ma funkcje, bo nawet go nie sprawdzałem, kupiłem go w ciemno, ale co tam, na pewno jest mega ładny. Zobaczcie, jaki ma w ogóle fajny widoczek. Tutaj są jakieś lasy, jakieś drzewa, tu jest plaża. Ej, ale zobaczcie, jakaś pani tam idzie. Dobra, idę do niej, zapytam się jej coś, widzowie, bo mam bardzo fajny pomysł. Skoro jestem milionerem, to teraz każda dziewczyna powinna być moja, zobaczymy. Hejka, chcesz być moją dziewczyną? Mam ogólnie mega dużo kasy i ten jacht za mną to jest ogólnie mój jacht, także dostawałabyś codziennie mega drogie prezenty, no i bardzo ci się opłaca, także polecam.
No okej, chętnie zostanę twoją dziewczyną.
A, tak po prostu? No dobra, no to chodź w takim razie za mną, pójdziemy, ja ci pokażę mój jacht, jest naprawdę mega, mega fajny. Słuchajcie, moja dziewczyna, jak widzicie, sobie tam leży, a ja kupiłem dla niej mega drogi pierścionek, zobaczcie na to, on jest ogólnie w tym tutaj pudełeczku. No i zobaczymy, jak zareaguje, kiedy się jej oświadczę. Co prawda znamy się jakieś 3 godziny i w sumie to nawet nie wiem, jak ma na imię, ale co tam, raz się żyje, widzowie, dobra. Cześć, przepraszam cię. Zobaczcie, jakie jest w ogóle niebo romantyczne, dobra, to zaraz tak, klękam. Dobra, ja mam do ciebie takie pytanko, słuchaj, ej, co ja robię? Nie, nie chciałem takich rzeczy robić, przepraszam, przepraszam. Ej, jak się tutaj klęka? Pomocy.
Co ty robisz?
Chciałem się zapytać, czy za mnie wyjdziesz? O, dobra, udało się, klęknąłem.
Prawda mi się oświadczasz? Zawsze o tym marzyłam. Tak, zgadzam się.
Serio o tym marzyłaś? Przecież znamy się jakieś 3 godziny dopiero. Dobra, ale nieważne, no to w takim razie proszę, daję ci ten pierścionek. Super, że się zgadzasz, będziemy na pewno bardzo szczęśliwi. Zobacz, jakie jest w ogóle niebo romantyczne, takie pomarańczowe.
No tak, słuchaj, ja muszę na chwilkę iść do łazienki, wiesz, przepraszam cię.
No okej, okej. Czekaj, ale łazienka jest w drugą stronę. Halo? Ej, gdzie ty idziesz? Ej, ona wskoczyła do wody, co jest? Gdzie ty jesteś? Czekajcie, gdzie ona idzie? Wezmę sobie lornetkę. Ej, nie, ona mi kradnie auto. Ona gdzieś odjeżdża. Halo, wracaj tutaj. Nie, wracaj z moim autem, ja tam mam wszystkie moje pieniądze. Cały mój dorobek, błagam, wracaj. Ej, nie, ona mnie oszukała, okradła mnie. Nie dość, że wzięła pierścionek za jakieś 2 miliony. Jeszcze uciekła w moim aucie za też 2 miliony. W tym aucie była reszta całych moich pieniędzy. O mój Boże, czyli ja teraz zostałem bez niczego, naprawdę. Dobra, jedyne co mi w sumie zostało to mój dom, także muszę teraz się do niego udać, ale czekajcie. Ej, jest jakiś pożar w domu numer 20. Dom numer 20. To jest mój dom! Ej, dlaczego mój dom się pali? Nie, nie, błagam, tylko nie to, widzowie. Czy ja teraz stracę wszystko? Nie, muszę szybko iść do domu, jeszcze na piechotę, bo mnie okradli, no nie wytrzymam. Dobra, czekajcie, może stąd zobaczymy, czy tam się pali. Ej, dobra, tam jest mój dom, on się pali, o nie. Dobra, wziąłem sobie deskę i mam nadzieję, że zdążę tam dojechać, przed tym aż się wszystko spali. Jeśli spali mi się dom, to ja już nie będę miał tak naprawdę nic. Dobra, zobaczymy. Ej, nie, no cały dom się pali, za chwilę nic z niego nie będzie tutaj. Zobaczcie, ale on się ogólnie już cały pali, tutaj już jest za późno na jakikolwiek ratunek. Czekajcie. O nie, ale tam jest gorąco, dobra, lepiej tam nie wchodzić. Nie, mój cały dom, cały mój dorobek. Straciłem auto, straciłem dziewczynę, straciłem wszystkie pieniądze i do tego jeszcze teraz dom mi się spalił. Zobaczcie, przyjechali strażacy, wzięli jakiegoś węża i zaczęli to gasić. O mój Boże, nie wiem, czy coś tutaj w ogóle z tego domu będzie. Słuchajcie, tutaj policja jedzie w ogóle. Dzień dobry panu.
Czy to pan podpalił ten dom? Na pewno pan, zabieramy pana.
Momencik, momencik, przecież to jest mój dom, halo, ja go nie podpaliłem, po co miałbym to robić?
Niech pan nie kłamie, na pewno to pana robota, zabieramy pana, proszę bardzo.
Już wsiadam, już wsiadam, ale ja naprawdę jestem niewinny.
Tak, tak, każdy tak mówi, jedziemy do więzienia, będzie pan tam siedział dożywocie, proszę bardzo.
Jakie dożywocie, błagam, ja nie chcę. Ja nic nie zrobiłem, no błagam, niech mnie pan tak nie prowadzi. Zobaczcie, w ogóle wziął kajdanki, złapał mnie tutaj, no ja w to nie wierzę.
Tutaj pan spędzi resztę swojego życia, do widzenia.
Nie, błagam, niech mnie pan wypuści, przecież ja jestem niewinny. To jest jakaś pomyłka, no nie, on sobie poszedł, widzowie. Nie no, straciłem wszystko. Straciłem moją dziewczynę, straciłem mój dom, straciłem samochód, wszystkie pieniądze i do tego jeszcze wylądowałem w więzieniu. Znowu jestem biedakiem. No nic, w takim razie to chyba jest mój nowy dom. Chyba tu już będę siedział całe życie. A było tak pięknie.